Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Fishu. Jesteśmy w Prison Architeccie, w kolejnym odcinku z Prisona i nadeszły spore zmiany, ponieważ do Prisona została dodana nowa zawartość do gry, a dokładnie D L C, które jest płatnym D L C, no niestety, no ale co zrobić, no tak zarządził Paradox Interactive. Mm. I co to D L C dodaje? D L C dodaje nam możliwość jakby otrzymywania w transporcie, e, więźniów chorych psychicznie. Poza tym jeszcze mamy też parę innych rzeczy, do których zaraz przejdę. Też była aktualizacja Prisona, gdzie dodali po części część, po części część, no część rzeczy z tego dodatku, ale tak jakby, ale trochę okrojone, tam ze dwa kilka elementów tam dodali i to w sumie tyle, no nie? I na przykład jak mamy utwórz nowe więzienie, to mamy tak, no tutaj to się nie zmieniło. Mamy trzech nowych, mm, naczelników. Ten sprawia, że strażnicy rzadziej upuszczają klucze, w momencie transportu nowych więźniów wytrzymałość strażników ulega odnowieniu. Ten za to leczenie psychiatryczne jest o dwadzieścia procent bardziej skuteczne, szanse na przyjęcie obłąkanych więźniów są większe. I ta robi coś takiego, że służby ratownicze pracują o dwadzieścia procent szybciej i docierają wcześniej, koszty napraw zostają obniżone o dziesięć procent. To akurat mi się nie do końca podoba, no ale no jest. Dalej mamy różne rodzaje psów, czego wcześniej nie było. Mamy no klasycznego, mamy towarzysza, który jest przyjacielem strażnika, huskiego, który jest skuteczny na ośnieżonej mapie. Mm, Dalmatyńczyka, który żył na wsi, ale teraz zajmuje się zapobieganiem ucieczkom. Nie wiem, co on tak właściwie zmienia, no ale inny kolor jest, czy coś tam, inny model. Mamy kota, bo, bo kot, bo nie pies <laughs> i tyle. I mamy kościogryza, yy, który po prostu dość chyba skutecznie zapobiega ucieczkom i pozwala, znaczy no, jakby więźniowie mają mniej ochoty na ucieczki. Coś takiego, nie wiem. Dalej mamy, tutaj się nic nie zmieniło. I tak, halo, no, dobra. E, działka w dżungli, nie wiem, czy to było. Ośnieżona działka, to też nie wiem, czy było. Być może, że było właśnie. Ale na pewno nie było działki pustynnej i działki na księżycu. To są dwie nowe, dwa, dwa nowe rodzaje działek.
Warunki porażki to już było. Chorzy psychicznie przestępcy. Właśnie to dodaje to D L C. I możemy to dodać w trakcie trwania naszej rozgrywki. Co też zrobimy, bo jestem bardzo ciekawy tego. No nie po to kupiłem w końcu to D L C, żebyście teraz tego nie widzieli, no nie? Pogoda i temperatura była, potrzeby personelu były, ścieżki ewakuacji to były, nieograniczone środki było, odkryto biurokrację było, włącz narzędzia i kody. To jest podobno nowe, ale nie wiem w, w którym miejscu. Mi się kojarzy, że to już było. Wiem, że na pewno w gotowych więzieniach mamy dwa nowe więzienia. Właśnie po te psy... Psych Ward. To D L C nazywa się Psych Ward Warden's Edition. Czy jakoś tak, psych, no. Że psychiatryk dodaje. Yy, I co jest? No załadujmy nasze więzienie. Ostatnia rozgrywka sześć dni temu była. I z tego co... O właśnie, jest dużo nowych rzeczy. Jest tak, główny, więc... Co? Ściana wyściełana. Ściana art deco, ściana z kafelkami, biała ściana, luksusowa ściana burgundowa, ściana orientalna, luksusowa ściana zielona, luksusowa ściana niebieskie pasy, ściana Jutani. A, to możemy z takich zrobić te fundamenty. Łe, zarąbiście. Czy coś takiego dodali? Dalej mamy nowe rodzaje drzwi. Szare pasy, szare pasy, pomarańczowe pasy, czerwone pasy, żółte pasy. A, i to można oznaczać tym jakieś te strefy, tak jakby. Ciekawe. Mhm. O wysokim rygorze, o średnim rygorze. Drzwi tajne. O kurde, tajne drzwi można zrobić. Ale kozak. A tu w ogóle... Czemu tu światła nie ma? Albo czemu tu nie działa w ogóle mi... E? Czego nie ma tutaj strażników? Chyba trzeba zatrudnić kilku. E, ściana wyściełana, to to już mieliśmy. Burgundową też widziałem. Deko, orientalna, jutani, niebieskie pasy, zielona, żywopłot. Dobra, to to było.
To już też było. Ogrodzenie strażnicze. Brama świetnie współpra- współgrająca z siatką, która mogą, którą mogą otworzyć wyłącznie strażnicy. A, czyli takie coś. Okej, to jest ciekawe. Dalej mamy podłogi. Wapień. Prędkość szybka i tylko wewnątrz. Dywan niebieski, dywan brązowy, dywan czerwony, trawa i kamienie. Tylko na zewnątrz i prędkość normalna. Okej. Księżycowa, właśnie jest działka księżycowa, ale to chyba mówiłem. Yy, utwardzona, kamienista powierzchnia o wyglądzie nie z tej ziemi. Okej. Śnieg. Wyściełana. Pasuje do wyściełanych ścian, tworząc miękką celę dla chorych psychicznie przestępców. Wolna i wewnątrz tylko. Na potrzeby bezpieczeństwa. Okej. Trawiasty narożnik. Prędkość normalna, tylko na zewnątrz. O kurczę, narożniki nawet można robić. Piasek. Piasek był? Piaskowiec. Normalna tylko na zewnątrz. Połóż płyty z piaskowca na terenach zewnętrznych. Dalej mamy pomieszczenie jakieś nowe. Gabinet psychiatryczny, wyściełana izolatka. Wyściełane pomieszczenie tymczasowe. Miejsce, w którym umieszczani są nowo przyjęci psychicznie chorzy przestępcy przez, przed przygotowaniem dla nich stałej wyściełanej celi. Okej. Wyściełana cela. Aha, to wyściełana izolatka była. Okej, okej. No dobra. I musi mieć łóżko, toaletę, wewnątrz zamknięte otoczenie ścianami i drzwiami. Teraz tak, znak toal... Znak toalety? Znak strzałka w prawo. Okej. Stół zewnętrzny, o kurczę. Umywalka łazienkowa. Suszarka do rąk? Boże, ile tu jest nowych rzeczy. O Boże. Drewniany stół. Stół dąb. Drewniany stołek. Ławka dąb. Ławka park. Ja pierniczę. Roślina kaktus, roślina luksusowe okno. Duże luksusowe okno. Drzewo kaktus, drzewo upiorne, drzewo wiśnia. Światło lampa. Co jest? Znak łazienka, znak zbrojownia. Komoda z szufladami, drewniana komoda z szufladami. Ale po co to? Jezus, sterta opon stanowi niewielką przeszkodę, wokół której spacerują więźniowie i pracownicy. Aha, czyli takie w sumie niepotrzebne, ale jest. Ale wycieraczka to już była. Przepraszam bardzo, czemu mi to podświetla w ogóle? Dalej mamy Doskonale współgra ze skórzaną kanapą, skórzane krzesło, radio, lada sklepowa, to, to było nagrobek? Dostarczany jest po każdym zgonie w więzieniu. <gasps> Możemy cmentarze robić? O kurde. Kładka pozwala więźniom i personelowi na przechodzenie nad obszarami ziemi i wody. Obiektu nie można budować nad ścianami, ogrodzeniami i innymi budynkami. <gasps> Jakie to jest dobre! Boże, kładka B. Pozwala więźniom per... Eee, kładka stalowa. Jezu, jakie to jest zarąbiste. Tu mamy coś nowego. Model budowy anatomicznej. Dodanie modelu budowy anatomicznej do gabinetu psychiatry poprawi jakość stosowanej przez psychiatrę terapii dla psychicznie chorych więźniów. Skórzana kanapa, szafka z lekami. Dodanie szafki z lekami do gabinetu psychiatry poprawi jakość stosowanej... Aha. Dalej, tablica. To też dodaję. Test Ros... Rorschacha. O kurde. Psia miska. To teraz psy mogą mieć też wytrzymałość? <gasps> Jenny, stojek na płaszcze. Miejsce, w którym personel zostawia płaszcze i kapelusze. Ja, głowa łosia. Regał na książki. Krótki, krótki. O ja. No dodali naprawdę dużo. Mamy właśnie psychiatrę tutaj dostępnego. Mamy sanitariusza. Personel medyczny specjalnie przeszkolny w obchodzeniu się z psychicznie chorymi przestępcami. Wow. Logistyka. Stan celi. W jakim sensie stan celi? Czy jest zły lub dobry? Aha, stan celi w sensie, że pokazuje nam, które są wolne, a które zajęte w tym momencie? Dobrze mam to rozumieć? Ale to w takim razie coś by mi się tu nie zgadzało. Albo się zgadza, bo w sumie mam dwieście osiemnaście więźniów możliwych do przyjęcia. To w ogóle jest chyba powiększone, z tego co widzę. Bo wcześniej nie było takiego wielkiego tego. Tak bynajmniej mi się wydaje. Dalej, transport. Transfer więźnia. Co? Od czasu do czasu pojawia się oferta przyjęcia więźniów wysokiego ryzyka, którzy są zbyt niebezpieczni dla innych zakładów karnych. Warto zachować rozwagę, nie bez kozery płacą za nich tak duże pieniądze. To zatwardziali przestępcy, których żadna inna placówka nie chce przyjąć. Aha, czyli że to jest tak jakby Z jakiegoś więzienia do naszego. Kurde, nieźle. Wyrok śmierci niedostępny obecnie. I teraz tak. Chorzy psychicznie więźniowie odczuwają nieustannie napięcie i potrzebują cel o miękkich ścianach oraz pomocy psychiatrycznej, aby poczuć się lepiej w kwestiach prywatności, komfortu, bezpieczeństwa i wolności, zanim dostaną napadu. Nie możesz wnioskować o przyjęcie do zakładu karnego psychicznie chorych więźniów, dopóki nie jest on wyposażony w cele o miękkich ścianach lub wyściełane pomieszczenie tymczasowe. Normalne cele można przekształcić w cele z miękkimi ścianami z poziomu menu pomieszczenia. Okej. No to jest wszystko to samo. Dotacja. Skrzydło dla psychicznie chorych jest teraz dostępne. Rząd jest skłonny przyznać now-, pewne środki finansowe na rozbudowę naszego więź-, więzienia, aby umożliwić nam przyjmowanie i zapewnienie odpowiednich warunków chorym psychicznie więźniom. Dofinansowanie to ułatwi budowę specjalnych cel z miękkimi ścianami i zatrudnianie wyszkolonych psychiatrów. Zbuduj sk-, zbuduj skrzydło, blok dla obłąkanych z dziesięcioma wyściełanymi celami, przyjmij dziesięciu obłąkanych skazanych, zatrudnij dwóch psychiatrów, każdy potrzebuje gabinetu. O kurde. Znaczy, no tak, weźmiemy to, ale... Ło. Dalej mamy szybkie budowanie i mamy wyściełaną małą celę i wyściełaną średnią. I tutaj mamy też takie pomieszczenie, pomieszczenie gospodarcze? A to było już wcześniej. W ogóle to chyba inaczej teraz wygląda. Tak ładniej trochę, na niebiesko podświetlone. Sanitariusz, o no proszę. Jest dostępne coś nowego. E, tak, ja chcę na pewno rozbudowę terenu, bo no tu nie zmieszczę ich. A tu nie chcę po prostu już wsadzać kolejnych więźniów, dlatego zrobimy, dlatego zrobimy to po tej stronie. Cały blok więzienny dla obłąkanych. Mgła wojny włączy wydarzenia klasyczne. O, mogę sobie wybrać. Kurde, husky mi się mega podobają. A dajmy tego. Czy są już zmienione te psy? Nie, jeszcze nie. Może kolejne będą dopiero. Gdzieś tu była ta miska dla psa. Tu jest psia miska. Okej. Tutaj dodamy ten wieszak. Tak myślę, żeby tutaj im w ogóle wydzielić tak jakby pomieszczenie na łazienkę. Nie wiem, po co są w ogóle mm, te znaki, ale dajmy to. Głupie jest to, że nie można tego obracać. Trochę, trochę spaprali to, no ale no cóż. Och well. Spróbujmy tutaj pozmieniać trochę.
Tutaj bym podemontował to wszystko, co jest mi niepotrzebne. Teraz mogę pokombinować sobie tutaj z tym wszystkim, no nie? Fajne to jest. Mega mi się to podoba. O Boże, ale byśmy mieli teraz cmentarz. Jeny. Dopiero teraz sobie to uświadomiłem, że to by był taki ogromny w pizdu cmentarz. Ej. Ej. Usunęło mi cały plan na więzienie. Hmm, cudownie. Będę musiał popatrzeć na poprzednie odcinki, jak to było poplanowane. Ja pierdzielę, ale mi zrypali wszystko. Co to jest? Zmienili ikonkę narkotyków? O kurde, ciekawe. Odblokujmy jeszcze teraz sanitariusza, tak myślę. Yy, no. Czy wy już tylko dlatego, że nie było tutaj tego oznaczonego, nie mogliście tego... Serio? Czyli jak to usunę, to teoretycznie będziecie mogli to zrobić, korzystać z tego, tak? Ja pierdzielę, co za cybany totalne. Brak mi słów na was. No i skąd ja mam <laughs> wiedzieć, co tu miało być? Ale mi to zrypali, no po prostu, no nie wiesz. Ta mgła wojny w ogóle jest teraz taka czarna, że to jest niepojęte. Teraz niech ktoś mi powie, co tu miało być. Muszę zatrzymać odcinek. Muszę posprawdzać, co gdzie było. No dobrze, wróciłem, zrobiłem, zaprojektowałem, powiedzmy na nowo. I wyszło to mniej więcej tak. Mm. Tutaj będzie dla tych więźniów z wysokim rygorem, no nie? Tutaj będzie... Pamiętaj, Fishu, jeżeli zapomnisz, co miałeś zbudować, wróć do tego odcinka. Tu ma być składzik na wszelkie chemikalia. Tu ma być stołówka. Tu ma być kuchnia. Tu mają być wszystkie cele. Tu ma być łazienka, świetlica, pralnia, yard, sklepik, dział pocztowy lub coś takiego i kaplica, a tu warsztat. Dobrze, dalej idziemy. Tu ma być świetlica, tu ma być, tu ma być pralnia, a tu nie wiem co. Prawdopodobnie też składzik. Nie wiem w ogóle, co tu miało być. Się wymyśli coś na poczekaniu. Tu może być składzik, tu może być składzik. Byle gdzie może być. I tak, tutaj będzie osobne wejście dla więźniów z karą śmierci. Tak sobie wymyśliłem. Myślę, że to będzie fajny pomysł, żeby tutaj po prostu osobno wchodzili więźniowie z karą śmierci. Mm. Tu będzie dla najwyższego rygoru, tu będzie yard, tu będzie świetlica, tu będzie stołówka, tu będzie łazienka, tu będzie kuchnia, a tu będą cele, małe cele. Także Fishu, pamiętaj, pamiętaj, jeżeli zapomnisz, pamiętaj. A teraz jeszcze chcę zrobić jedną rzecz, a mianowicie chcę zrobić tutaj to. Pytanie, czy będę mógł. Zaraz zobaczymy, bo chcę wykorzystać ten skrawek ziemi. Do tego jest potrzebna nam kładka. Z tego, co dobrze rozumiem, tak? Może tutaj, bo ja bym chciał tutaj zrobić z tego miejsca przejście, tylko mam zablokowane tak jakby. Dobra, na razie tak. Boże, drogie są te kładki, ale mamy już sto osiemdziesiąt tyś- tysięcy, więc nie jest aż tak tragicznie. Mm, bo chcę tutaj zagospodarować. Zrobię tu prawdopodobnie nowe ambulatorium, nowe pomieszczenie. No znowu śmierć. To znowu umarł. To bycie kapusiem. Mm, jak zwykle. Jeszcze w ciąży żeście zabiły kobietę. No ładnie. Aha, Jezusy normalnie, Jezusy. Jak wy to robicie? Ktoś mi wyjaśni? Mhm. No nieźle. No tak, na pewno muszę tutaj zrobić ambulatorium, na pewno muszę zrobić nowy generator prądu, żeby zasilić tą część. Na pewno muszę zrobić... Nie wiem, czy jakiejś pralni jeszcze nie zrobić, ale chyba nie. Zwolnienie warunkowe to możemy zrobić, bo nigdzie indziej mi się nie zmieściło. No głównie te trzy rzeczy. Głównie ambulatorium tu będzie. Wedle mnie jest taki plan. Smycz dla psa? Boże, ile oni tu teraz nowych rzeczy dodali? To jest narkotyk. Pióro wieczne, złoty zegarek kieszonkowy. O kurde. No macie to przecież, dlaczego wy nie możecie tego zrobić, no? Tu nagle postawili, chociaż nie mogli, a teraz nie mogą. Przepraszam. O co tu chodzi? Ja tylko tracę pieniądze przez to. Hmm, tak to wygląda. No okej, nie jest też tak źle. Mogło być gorzej.
Nagle idzie. Niemożliwe, czyżby zrobili w końcu to, o co ich łaskawie proszę? Gdzieś ty z tym polazł, ja się pytam. No, po prostu... Czy ktoś mi jest w stanie to wytłumaczyć sensownie, dlaczego on, chcąc zamontować to tu, chce przejść tędy? Chłopie, nie masz tam przejścia. Noż do... Nie mam pojęcia, co oni odwalają, bo oni kładą te kładki tu i oni chcą przejść tamtędy. No nic, no napisałem właśnie na dyskusji na community, bo nie wiem, gdzie mogę się gdzie indziej skomunikować z twórcami tej gry, więc napisałem dyskus- dyskusji, żeby po prostu naprawili te kładki, bo to tak nie powinno być, bo jest coś takiego, że po prostu oni tutaj wybudują ten początek, ale potem oni próbują jakimś, nie wiem, którędy przejść naokoło i tutaj postawić ten most, ale nie widzę absolutnie logiki w tym, co oni robią. Także jeżeli tam, nie wiem, jakimś cudem twórcy gry trafią na mój materiał lub trafią na moją dyskusję na ten temat, to proszę bardzo, żebyście to naprawili. Please fix it. Czy coś. Nie wiem, nie umiem po angielsku dobrze. Już kiedyś umiałem dobrze, teraz to tylko takie szczątkowe, bo w sumie nie mam już od jakiegoś czasu eee, angielskiego, teraz norweskiego się uczę. Haha. Fajnie, no nie? Też tak sądzę. No, a my, no cóż, zajmiemy się w takim razie budową psychiatryka, bo nie widzę innego rozwiązania. Więc po prostu, no co? Ja tu się zajmę tym, zaplanuję to, co trzeba i no... Zobaczymy się prawdopodobnie, jak już to zrobię. Może w tym czasie ktoś mi odpisze. Nie wiem, zobaczymy. Także widzimy się za chwilę. No dobra. Tak więc mniej więcej zaplanowałem na razie coś takiego. Może to później się rozrośnie. Na razie nie chcę szaleć. No tak, tutaj będą cele dla właśnie tych psychicznie chorych. Tutaj w sumie na razie nic, po prostu taki jakby hall. Tu będą gabinety tych psychologów, psychiatrów, jakoś tak. Tu będzie ambulatorium, tu pralnia, tutaj będzie składzik.
Na te wszystkie rzeczy. Tutaj będzie stołówka, tylko że stołówka jest raczej trochę za duża. I tu jest kuchnia. I tą stołówkę prawdopodobnie zostawimy taką, jaka jest, bo może potem po prostu więcej tych chorych będzie. Dalej mamy tutaj świetlicę. Tutaj mamy magazyn do tego. Tutaj będzie na mm, wszystkie te jakieś generatory i tak dalej. Tutaj mamy recepcję, tu mamy co? Właśnie tutaj nie jestem pewien, co tutaj dać. Tutaj na pewno odwiedziny bym chciał zrobić. Chyba się zmieści, chociaż może być ciężko. Czy... A nie, da radę, da radę się zmieścić. No to tutaj będą odwiedziny. Tutaj będzie ubikacja. Nie, tu będzie kuchnia, a tutaj będzie stówka dla pracowników. Tutaj będzie mm, ubikacja dla pracowników i pomieszczenie socjalne. Tutaj trzy kolejne gabinety. Nie wiem, czy potrzeba jest aż tyle gabinetów, no ale zobaczymy. Gdzieś tutaj myślałem nad jakimś mm, bezpieczeństwem, czy coś takiego. Mm, no i co jeszcze nam jest potrzebne? Tak w zasadzie to wszystko już jest. Cela rodzina to raczej tutaj nie. Zbrojownie raczej nie. Kaplicę to bym otworzył gdzieś tu. Znowu mi uciekną. Bo już mi chyba z pięciu osób uciekło. No a tu zobaczymy, co tu będzie. Na razie będzie takie po prostu pomieszczenie, a co tu zrobimy? Może warsztat tu zrobimy, jeżeli będzie taka możliwość. To się zobaczy. To się jeszcze zobaczy. Nikt mi niestety nie odpisał jeszcze na wiadomość, a żem czekał kilka godzin. Znaczy nie no, przesadziłem, ale kilkadziesiąt minut czekałem, no nie? Dobra, no to co? No zabieramy się za budowę, bo nie widzę tutaj przeciwwskazań, żeby się nie brać za nie, za nią. Mam sporo pieniędzy, więc nie muszę się o nie martwić na razie. W sumie mógłbym jeszcze tamte bloki więzienne porobić. Ale na razie się powstrzymam. Blokami więziennymi pozostałymi zajmiemy się w przyszłym odcinku. Na razie tutaj wszystko chcę zrobić. Okej. No co jest? Wypadek w pobliskim więzieniu uczynił cały blok placówki nieużytecznym. Nie mamy wyboru, musimy przenieść więźniów do twojego więźnia. E, więzienia. W pobliżu nie ma żadnej innej wolnej placówki, wkrótce tu będą. Okej. Myślę, żeby jeszcze jeden zrobić.
Mm, gabinet psychologa. Także szybkie budowanie. O, inaczej teraz to wygląda. Jest! Boże! Boże, dziękuję, wysłuchali mnie. W końcu, w końcu mnie wysłuchali. Można obracać skopiowane te, skopiowane pokoje. Boże, jak dobrze. W końcu ktoś pomyślał. No, myślę, że zrobiłem wszystko, co mogłem. Także cóż. Tutaj jeszcze coś sobie podokańczam. Plus jeszcze zobaczę, czy mi odpisali, czy nie. No, ogólnie ogarnę co i jak. Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia, do usłyszenia. No i cześć.